Witamy Państwa serdecznie w Smakach Polskich. Dzisiaj chcielibyśmy pokazać bardzo ciekawe ciasto biszkoptowe, które można użyć do pięknego, wspaniałego mazurka na stół wielkanocny, ale nie tylko, ale również na takie ciasto wykwintne, codzienne. Może to być również biszkopt pod tort. Najważniejszą rzeczą jest to, że to jest ciasto bez mąki, proszę Państwa. To jest biszkopt bez mąki. Robimy na przykład taki biszkopt migdałowy, bo może być to, mogą być to również orzechy. Najpierw, i tutaj to jest bardzo ważne, te orzechy były najpierw sparzone, obrane ze skórki i co bardzo ważne, wysuszone. Bo tutaj jeśli Państwo zrobią zgodnie z przepisem, a nie wysuszą i one będą takie lekko wilgotne, no to niestety rezultat będzie niedobry. I teraz robimy z tego taką mąkę. Do tego służą przystawki do ręcznych maszynek. My używamy elektrycznych. I przy naszej proporcji musimy mieć na początek dwadzieścia deko migdałów. Te migdały, jak mówię, najpierw sparzone, a potem te migdały lekko podsuszone. I teraz te migdały ucieramy na taki rodzaj mąki. Nie śpieszymy się, nie dociskamy. Możemy oczywiście zrobić to samo z orzechów włoskich i będzie to już w tym momencie orzechowy biszkopt. Ale ja osobiście uwielbiam ten smak migdałów w takim właśnie mazurku, w tym biszkopcie. To jest naprawdę cudowne, wykwintne, smaczne i bardzo tradycyjne polskie ciasto. O, i następna porcja. W tym proporcji, którą my robimy, to potrzebujemy dwudziestu dekagramów. dwadzieścia deko. dwadzieścia deko będziemy potrzebować jajka i to całe, jest ich potrzeba nam będzie pięć jajek, bo gdybyśmy robili czterdzieści deko, to odpowiednio by było dziesięć jajek. A tu pięć jajek całych i będziemy potrzebować pół szklanki cukru. I jakby robimy to ciasto dwoma drogami. Jedna właśnie polega na tym, że, że robimy tutaj tą mąkę z, z tych migdałów, I wtedy, kiedy będziemy już tą mąkę mieli, to będziemy mieszać to z proszkiem do pieczenia, który z sodą, które tutaj mamy, i, i będziemy mieszać to z tartą bułką i to wtedy tworzy nam tą część sypką. A w drugiej miseczce będziemy za chwilę cukier, masło i jajka ucierać do białości.
Ucierać jajka z masłem.
No, kiedy nie było tej mechanizacji, która dzisiaj jest wszechobecna w kuchni, to takie ucieranie do białości jajek z masłem i z cukrem trwało. I to była naprawdę żmudna praca wymagająca bardzo zaangażowania fizycznego tych, którzy w tej kuchni pracowali. Dobrze, więc w ten sposób mamy taką mąkę migdałową. Tutaj do tego ja proponuję, że od razu zrobimy całą mieszaninkę.
Soda, proszek do pieczenia i bułka.
Proszę, soda, proszek do pieczenia i bułka. No i to już ja się tym zajmę, pomieszam, a ty...
Teraz ucieramy pół kostki masła.
A tu pół kostki masła teraz wędruje, pięć całych jajek. O, jak się tak, to trzeba po prostu jednorodną mieszaninę zrobić właśnie, ta tarta bułka, te starte migdały podsuszone. I teraz proszę widzieć, zobaczyć, gdybyś, gdyby te migdały były nie do końca wysuszone, no to wtedy nie byłoby syp, sypkiego, sypkiego takiego składnika ciasta w tej naszej, w tej naszej miseczce. A tak pięknie, o, już wszystko się wymieszało. Ja jeszcze trochę popracuję, bo to musi być mieszanina jednorodna. Przypominam, to były te migdały, ta mąka z migdałów. Tutaj jeszcze trafił proszek, soda i, i to wszystko po łyżeczce. I to już ma piękny zapach, piękny zapach właśnie te migdały. Tutaj to jest i nie ma mąki, nie ma w ogóle mąki, a zrobimy ciasto. No i teraz tutaj jest żmudna praca, jak mówiłem, żeby z masła, żeby z jaj ubić to wszystko na biało. Proszę Państwa, tutaj nie można iść na skróty. Tutaj naprawdę te ucieranie jajek z masłem i cukrem, przypominam, pół szklanki cukru w tej proporcji, to musi być utarte znakomicie na jednorodną masę, bo od tego będzie potem zależała jakość tego biszkoptu. Teraz, proszę Państwa, będziemy powolutku, ja będę wsypywał tak, żeby to dokładnie pomieszać. Gdyby się okazało, że ciasto Państwa zdaniem jest zbyt luźne, to wtedy można dodać jeszcze trochę bułki tartej. Ale akurat u nas jest ono, ono powinno być takie jak naleśnikowe mniej więcej.
I tu mamy blaszkę wysmarowaną masłem, wyłożoną papierem do pieczenia, który nam ułatwi potem wyjęcie. No i piekarnik nagrzany i teraz bez zaglądania to powinno być nie za dużo, sto sześćdziesiąt pięć stopni, sto siedemdziesiąt. I czas, jak mówię, zależy od tego, jak piecze piekarnik. Jeśli to są domowa kuchnia, to raczej to będzie około czterdziestu pięciu minut, a nawet do sześćdziesięciu. Natomiast wtedy, kiedy to będzie piec z obiegiem, z termoobiegiem, to ten czas będzie krótszy. Drodzy Państwo, korzystając z tego czasu, y, przebywania naszego biszkopta, takiego migdałowego, y, w piecu, będziemy robić polewę czekoladową w bardzo klasyczny sposób. Tabliczka czekolady i mleko. I musimy to powolutku na gazie w grubościennym, dobrym garnku rozpuścić, żeby nie było przypalania. I wtedy, kiedy tą polewę będziemy mieli, to jeszcze warto, żebyśmy do dyspozycji mieli, y, takie płatki migdałowe. Możemy oczywiście sami migdały usiekać i posypywać. To już jest kwestia, jak Państwo sobie to planują i jak robią, ale to wygodne są te płatki migdałowe i wtedy będziemy mieli na pewno migdałowy i co do smaku, i co do dekoracji mazurek. No i tu powolutku, powolutku to rozpuszczamy. Mamy już tą polewę o, gotową. No to teraz pozostaje nam tylko czekać na ciasto i jak będziemy mieli to ciasto wystudzone, będziemy tu razem z Państwem szykować go w formie mazurka. Drodzy Państwo, cudowny zapach, jaki rozchodzi się po naszej kuchni, mówi, że nasze ciasto gotowe, że biszkopt, ten biszkopt prawdziwy, biszkopt migdałowy, gotowy. No i cóż, musi nam wystygnąć. Musimy poczekać.
Przypominamy składniki: dwadzieścia deko zmielonych migdałów, pół szklanki bułki tartej, po łyżeczce sody i proszku do pieczenia, pięć jajek, pół kostki masła i pół szklanki cukru.
O, i teraz mazurek nam trafia bardzo piękną tacę i będziemy robić polewę czekoladową. I proszę bardzo, polewamy go po prostu czekoladą. Zwykle jak to przy mazurkach bywa, tutaj to, co układamy, tą dekorację, jest inwencją tych, którzy takie cuda będą chcieli postawić na stół.
Jakąś małą dekorację zrobimy z suszonych moreli.
O, suszone morele, zrobimy tutaj taką słoneczko takie.
Żeby nie mówić o tym, że tylko mazurka podajemy na wielkanocne stoły, bo to ciasto jest zawsze właściwe na każdym stole, o każdej porze roku. Migdałowy mazurek w polewie czekoladowej wędruje na stół. Smacznego!